Cześć moi drodzy, witam was serdecznie z tej strony YOU CAN. Przed nami setny odcinek z levelowania konta w Total Battle i z przygód naszego klanu Dream Team. Dzisiejszy odcinek będzie zdecydowanie takim, w którym będę wam winien pewne wyjaśnienia, uzupełnienia do tego wszystkiego, co mówiłem bodajże tydzień temu w odcinku, w którym no, byłem wręcz przekonany, że kończę tę serię. Było, moi drodzy, wiele wiadomości z waszej strony, czy to komentarzy, czy wiadomości na priv. Naprawdę masa wiadomości, za które wam serdecznie dziękuję. Z jednej strony nie chcieliście, abym tą serię kończył, więc daliście takie fajne, merytoryczne wsparcie. Z drugiej strony mieliście faktycznie zrozumienie do tego, że no, przez te już sześć miesięcy faktycznie zmęczenie materiału z mojej strony i wypalenie mogło się pojawić. Więc przychodzę do was dzisiaj z taką informacją i od niej zacznę w ogóle ten odcinek, szybki, wyjaśniający odcinek, w którym wam powiem, że ten tydzień tej przerwy naprawdę mi zresetował głowę, pomógł mi poukładać sobie tak to wszystko, aby nie czuć presji, bo tak, mimo że gramy bez presji, to ja sam na sobie tą presję wywarłem, bo nie chciałem nikogo z was zawieść. No oczywiście, że klanu nie olałem, bo byłem, najpierw ludzie w klanie się dowiedzieli, że wracam, a po dwóch dniach od tej informacji w klanie chciałbym to też powiedzieć na odcinkach. Natomiast co do serii, też nie chciałbym presji sobie wywierać, więc troszeczkę to zmienimy, moi drodzy. Trochę zmiany czasem na lepsze i powiew świeżości myślę, że są potrzebne. Zmiany będą polegały na tym, że jak będzie przysłowiowa wena i jakiś temat do nagrywania, tematem mogą być też wasze pytania często w komentarzach, to jak najbardziej taki odcinek będzie nagrany, a w kółko tego samego nagrywać nie będę, żeby gdzieś tam nie było tej nudy. Też zaczyna się nowy turniej niebawem, bo z tego co widziałem tutaj w turniejach za trzydzieści dni ten turniej startuje. Są fajne rzeczy do zdobycia, jesteśmy bardzo tutaj ciekawi tego turnieju. Nie wiem, czy za te pięć dni uda mi się wrócić do klanu głównego. Ja muszę dokładnie, widzowie, sobie policzyć, kiedy te czternaście dni mojej blokady mija. Natomiast będąc w akademii te, przez te czternaście dni troszkę sobie odpocząłem, troszkę się zresetowałem, nabrałem dystansu do wielu spraw, spojrzałem na wszystko z boku, no i też oczywiście tutaj czasu nie marnowałem, bo już przygotowywałem akademię do przejścia nas wszystkich do tej akademii, czyli sam ubiłem dwa blaszaki, Glorgol ubił jeden, no niestety tylko trzy blaszaki nam się udało łącznie pokonać, więc tutaj no, no nie oszukujmy się, jedna osoba czy dwie osoby nie są w stanie yy, samych blaszaków ubijać, no bo ubiłem blaszaka, troszkę się tutaj mm, No troszkę się tutaj wy, wyzerowując, bo też, no nie oszukujmy się, nie miałem najemników, znaczy mam tych najemników, tu jedno mi się chyba z kręcenia jedne wzięły, jedne mi zostały z triumfalnego jeszcze. Także generalnie najemników no nie posiadam, jest bieda, że aż piszczy. Dlatego też wiem, że muszę wrócić do głównego klanu i tam też działać. Co jest dobrą informacją, może nie być wcale potrzebne, żebyśmy się na ten moment do Akademii musieli wszyscy przenosić, bo w tym nowym turnieju będzie do zdobycia taki bajer. Nie wiem, czy tutaj w Akademii on też się wyświetla, bo tu nie mamy odpowiednią liczbę osób. Pieczęć ograniczenia to się nazywa. W ogóle fajne rzeczy, ale to może będzie osobny odcinek odnośnie tego, tego turnieju. W każdym razie jest coś takiego jak pieczęć ograniczenia i to odpowiada za zmniejszenie poziomu blaszaka. Ciekawe, jak to będzie wyglądało. W praktyce będziemy testować, ale jeżeli tak się da zrobić, że troszeczkę byśmy poziom blaszaka zmniejszyli w głównym klanie, to jesteśmy w stanie tam nawalać. Też od razu wam wyjaśniam, no nie może blaszak nawet na tym levelu, który jest, zostać, ponieważ też Silvera wakacje się u nas skończyły i jest tutaj ze mną w Akademii. Zresztą swoją drogą ogromne podziękowania dla Silvera, bo kiedy przeniósł się do Akademii, to nie dość, że tutaj e, już chyba trzeci czy czwarty dzień z rzędu organizuje marsze C P dla naszego klanu głównego. Ogromne podziękowania. Tak, ubił kilka epików wczoraj w nocy, także też ogromne podziękowania. Zawsze to troszkę tutaj podładowało. No i co bardzo ważne, ja przeniosłem zasoby, moi drodzy, do Akademii, żeby tutaj technologię poopracowywać i tak naprawdę to wszystko, co te wszystkie technologie, no nie mam pojęcia, może tutaj gdzieś w historii widzowie to zerkniemy, ile Silver, y, czy tu są przyspieszenia, tu chyba nie, przyspieszenie klanu. Nie wiem, czy to jesteśmy w stanie w ogóle sprawdzić, ile, no zobaczcie, tutaj jest ten przykład. trzydzieści sześć tysięcy dni. trzydzieści sześć tysięcy dni łącznie Silver yy, przyspieszył procesy klanowe. To jest coś, czego nie da się, no nie wiem, to, to, to jest niewyobrażalna liczba dni. W tej chwili nawet mi y, ciężko to na lata przeliczać, ale z dziesięć, to było z dziesięć lat? Nie. trzydzieści, no to było sto lat. No bo jeżeli mamy trzysta sześćdziesiąt dni w roku, no już tam pominimy oczywiście y, y, konkrety, nie? Ale, ale zaokrąglając trzysta sześćdziesiąt dni y, razy dziesięć to by było dopiero trzy tysiące sześćset, a tu mamy trzydzieści sześć tysięcy, także o sto dni praktycznie Silver nam y, przyspieszył, słuchajcie, o sto dni, co ja mówię, o sto lat, o sto lat nam przyspieszył wszystkie procesy klanu, yy, więc to jest super, ale mówię, możliwe, że Akademii na razie nie będzie trzeba. Yy, Jest ona przygotowana, ja tu też jeden fort już wybudowałem, żeby zamienić teren klanu z głównego na Akademię. No na razie chyba to tak zostanie, jeszcze będziemy dyskutowali, z ekipą w klanie głównym, no bo to musi być tak zrobione, żeby wszystko miało ręce i nogi. Więc ja tylko czekam, żeby do klanu głównego wrócić, tam też z nimi podziałać, ale fakt, moi drodzy, no nie możemy, nie możemy niestety blaszaka na razie zwiększać, wręcz powinniśmy go szybko zmniejszyć, jak się da z tego, z tego turnieju, bo osób z G osiem mamy w tej chwili jak na lekarstwo. Nawet jak ja wrócę, nawet już mi się liczyć nie chce, ale generalnie mało. Co oczywiście plus jest też, bo wiele osób weszło na G siedem podczas Ragnaroku i to też jest niewątpliwie no, dość duży plus. Te kilka osób, które przenieśliśmy z Akademii, żeby się troszkę podładowały, tak sobie wspólnie zadecydowaliśmy, że no, nic się nie stanie, jak do kolejnego blaszaka zostaną, miały zostać do końca Ragnaroku, czyli znacznie dłużej niż w sumie będą trzy tygodnie tutaj w głównym klanie, a nie czternaście dni, nie dwa tygodnie, ale wiecie, jeżeli są miejsca w klanie i nikomu to nie przeszkadza, a tym osobom naprawdę może to pomóc, no bo w akademii na ten moment by się marnowali. Szczególnie, że w tej akademii no niestety za wiele się nie dzieje. Mi też zawsze no, troszkę ciężko jest w dwóch miejscach naraz być. Tutaj sukces oczywiście mamy, widzowie. Udało się kolejną stolicę odebrać i plusem na pewno jest to, że kolejny bonus wleciał. To jest chyba o zdrowie armii dziesięć procent, jak dobrze. A nie, ja tutaj nie sprawdzę przecież, bo jestem na koncie głównym, ale jestem w akademii, więc co jedynie mógłbym zaatakować swoją własną stolicę, czego nie zrobię, bo już ją, można powiedzieć, że okradłem, w sensie okradłem, czyli zrobiłem transfer, bo niektórzy się dziwili, co to się stało, że You C A N zaatakował stolicę. Nic nie zaatakowałem, moi drodzy, po prostu przeniosłem zasoby do, do, do akademii, żeby tutaj te technologie zrobić. I akurat w idealnym momencie to zrobiłem, bo z pomocą Silvera udało się wszystko ładnie na cacy i budynki zrobić na maksa i, i te wszystkie technologie. Może tutaj z wami też sobie jeszcze jakąś technologię, moi drodzy, opracujemy, bo widzę, że troszkę się czerwonych książek nazbierało, a niech będzie siła. No to jeszcze coś tutaj się uda ulepszyć. Także reasumując, jeśli chodzi o tą serię, te mm, parę dni, słuchajcie, dało mi takie luźne spojrzenie na, na, na wszystko z dystansem, pozbycie się tej presji, tego zmęczenia, tej mm, też tej frustracji związanej. Pewne swoje sprawy pozałatwiałem, co jest dla mnie tylko i wyłącznie motywacją, żeby zapierdzielać i to ostro, więc na pierwszym miejscu tak stawiam siebie, w tym sensie, że najważniejsza jest moja praca w tym momencie, czyli zgram to tak, żeby zarówno nagrywać serię z Total Battle, zarówno nagrywać jakieś inne serie, żeby móc robić live'y na tym kanale, żeby w weekendy czy kiedy indziej móc robić live'y też na drugim kanale, żeby to wszystko fajnie połączyć i żeby nie czuć wtedy frustracji, bo mam silną motywację, ogromną, wiem, że mogę Dzięki mojej determinacji troszeczkę, znaczy jestem pewien, że to się uda, tak, że, że, że z nie do końca idealnej sytuacji uda się z tego przysłowiowego dołka odbić, więc skupiam się na pracy, ale nie będę tak poświęcał się dla klanu, jak robiłem to wcześniej, w sensie czasowym, w sensie tej presji. Przykład podam prosty, no jeśli będzie blaszak, ja będę robił daily live'a, no okej, no to to połączymy, to na daily będzie live, na którym będzie po prostu jednocześnie blaszak i ja sobie będę pracował jednocześnie, jednocześnie robił blaszaka, a nie tak jak było wcześniej, co powodowało moje ogromne, szczególnie w weekendy, tak, że ja siedziałem tutaj, pilnowałem blaszaka, pilnowałem ludzi, doradzałem innym, a sam rezygnowałem ze swojej pracy, bo to powodowało naprawdę gdzieś tam moje, moją potem frustrację i też spadała motywacja. Wiadomo, że nasze życie prywatne, nasza praca jest, moi drodzy, na miejscu pierwszym. Oj, aż bym poszedł, tylko nie mam armii, ale zobaczę, czy ja mam armię, czy ja nie mam armii. Aż bym poszedł, ale armii to mam akurat wszystko. No to by było dziwne, jakbym taką armią miał ubić epika. Zresztą powiem wam, no niestety, coś tam próbowałem polować wczoraj i no nie mając najemników, moi drodzy widzowie, wyniki o milion niższe. Zobaczcie, to jest aż wstyd. Tak, wiem, byłem blisko. To jest aż wstyd wam pokazywać, że ja mam półtora miliona w tym momencie z ubicia epika. No będąc w akademii, naprawdę nie mając najemników, tutaj jak widzicie w ogóle chyba najemników nie zabierałem, albo tylko tych z triumfalnego, nie, brałem tylko tych. No to tak jakbym ich nie miał, nie? Także nie mając najemników, no jest bieda, więc no nie miałem najemników, bo nie miałem za co kupić, wiadomo. Także daruję sobie tutaj tego epika. Na polowanie się zacznę wybierać, jak już wejdę do głównego klanu. Także słuchajcie, ogromne podziękowania dla Silvera, bardzo ogromne podziękowania dla całego, można powiedzieć, zarządu naszego głównego klanu, który cały czas mnie gdzieś tam wspierał. No i dla, dla osób, które pisały do mnie na priv. Pytaliście często, co zamierzam z tymi osobami, które mnie tam gdzieś wyzywały w chamski sposób. Czy śmiały się ze stanu zdrowia? No po prostu ja jakby nie jestem taki pamiętliwy, nie będę tutaj się w żaden sposób, można powiedzieć, mścił, ale po prostu będę ignorował te osoby. Niech sobie będą, nie mam zamiaru nikogo, wiecie, wyrzucać, natomiast też yy, no sami rozumiecie, jakby ja mam to gdzieś, to jest, ja nikogo nie wyzywałem, więc ale no fakt, mogliby, mogliby na priv chociaż napisać zwykłe przepraszam, cokolwiek mogło to do nich dotrzeć, nie dotarło. To nie mój problem w tym momencie, moi drodzy. I tyle.
Więc seria będzie, ale nie będzie taka regularna, że dzień w dzień będę sobie presję wywierał, żeby nagrywać odcinki. Będę raczej nagrywał wtedy, jeśli coś faktycznie będzie. Na pewno za te pięć dni, jak zacznie się nowy turniej, to też z miłą chęcią pokażę mm, nagranie tego turnieju, tak, i, i będziemy gdzieś tam y, dalej fajnie szli do przodu. No jeśli faktycznie tego blaszaka da się dość fajnie obniżyć, na przykład o dziesięć leveli, to spokojnie tym składem, jakim jesteśmy teraz, nie musimy się martwić, że go pokonamy, ale troszeczkę, troszeczkę tego blaszaka będzie trzeba obniżyć, jakby dało się o dwadzieścia leveli w głównym klanie obniżyć. To byłby to taki kompromis, że moglibyśmy być w głównym klanie bez przechodzenia do akademii, bez jakby zaczynania wszystkiego od zera w tym sensie, ale to czas pokaże i to nie jest tak, że tutaj się decyzję podejmie i że ja wam powiem, jak to na sto procent będzie. Oj, chyba ktoś od nas ubił blaszaka w klanie głównym, tak mi się coś wydaje. Czyżby Henry? Całkiem możliwe, bo no zaraz się może okazać, że, że ktoś w głównym klanie właśnie, znaczy blaszaka, Epika, sorry, ktoś Epika ubił nieumarłego. Także moi drodzy, tyle chciałem wam po prostu powiedzieć w takim dość krótkim, szybkim odcinku, że wracam z nową energią, z nową motywacją, w której będę zapierdzielał ostro, bo to jest dla mnie no w tej chwili najważniejsze, aby no, zmienić swoje życie na lepsze i to jest oczywiste. Dziękuję za to, że wielu z was to potrafiło zrozumieć. Nie oznacza to, że będę olewał klan, tylko mówię, będą to już troszeczkę inne zasady mojego by, y, uczestnictwa, tak, i, i poświęcania czasu na różne rzeczy. Na pewno nie będzie to się rozciągało, że tak powiem, w nieskończoność. No a jeśli będzie jakaś akcja, a ja przy okazji to się zejdzie na przykład z moim live'em jakimś, bo planuję oczywiście takie live'y na kanale tym You Can T V robić, czy to wrócić do Fishing Planet, do Eurotracka, no do tych wszystkich serii, które robiłem, też Kika troszkę rozwinąć, więc no jeżeli po prostu będę miał live'a, to w ten grafik daily live'a jak najbardziej Total Battle mogę, mogę, mogę tutaj wepchnąć, przy czym no oczywiście no nie będę aż tak dostępny, osiągalny w wiadomościach prywatnych. Tutaj też stawiam granice, żeby jednak te wiadomości prywatne były ograniczone do pilnych, ważnych spraw. No przepraszam, macie pytania, piszcie w komentarzach, nagram wam film. I tak jest to poświęcanie czasu z mojej strony. No nie jestem w stanie każdemu w tej chwili konsultacji jakiś udzielać, tłumaczyć czegoś. Nie mam na to czasu i uwierzcie mi, że w mojej sytuacji mm, znaczy dobro powinno wracać, tak? No jakby pamiętajcie, mój poświęcony czas nic mi nie daje, nie daje nic moim najbliższym, a sytuacja jest naprawdę poważna, więc oczywistym jest, że człowiek, kiedy jest przyparty do muru, to ma dwie opcje: albo się poddać, czego jak widzicie nie robię, albo zapierdzielać ostro. Ja wybieram opcję drugą, zapierdzielania, i to musi być kosztem czegoś. No nie mogę dawać, dawać, dawać od siebie, nie mając z tego nic, no bo jeżeli um, idąc tym tropem, um, tak bym robił przez cały dzień, to y, nie miałbym za co rachunków zapłacić, no bo temu, że to, to, że komuś pomogę, nie sprawi, że zapłacę rachunek w sklepie jedzenia czy innych rzeczy też ci nie dadzą za darmo. No niestety tak ten świat jest skonstruowany. Nie podoba mi się ten materializm tego świata, ale samym uśmiechem rachunków po prostu nie zapłacimy. Oczywiście dla wspierających mój kanał zawsze będę dostępny, jeśli chodzi o formę konsultacji, to wtedy te osoby śmiało zawsze mogą pisać się czegoś doradzić, bo to jest wtedy sytuacja win to win. Kto, ktoś nie żałuje tych dziesięciu czy dwudziestu złotych miesięcznie, żeby mnie wesprzeć, to i tak nie jest dużo, ale ktoś, kto nie żałuje tego, ja nie żałuję tej osobie yy, udzielenia porad, doradzenia, poświęcenia czasu. Zresztą nikomu nie żałuję, tylko po prostu ten nowy You Can zaczął stawiać pewne granice, mówić stop temu, żeby potem znowu czuć frustrację, że za dużo czasu tutaj poświęciłem. No bo tak naprawdę siedząc tu dwie godziny i tylko odpisując na wiadomości, ja w tym czasie, moi drodzy, mógłbym robić coś produktywnego, co by zmieniło moje życie, robić sobie live'a, na którym realnie mogę zarobić, a kwoty, które mam do zarobienia, żeby się odbić od dna, no będą naprawdę wysokie. Będą naprawdę wysokie. No i podchodzę do tego z nową motywacją, do tego, że, że jestem w tym internecie już no ładnych, ładnych parę lat, bardzo długo zresztą. I czas najwyższy, żeby też coś z tego mieć i uratować się z nie do końca idealnej sytuacji, czyli po prostu, jak mówię wprost, zapierdzielać ostro. Także to są nowe zasady, jakie tutaj wprowadzam, których będę konsekwentnie, moi drodzy, przestrzegał. Z tego, co widzę, ludzie w klanie to po prostu tą moją przerwę, odpoczynek uszanowali, za co wam bardzo dziękuję. Nie rozpadł się klan z tego powodu, moi drodzy, że potrzebowałem przerwy. Oczywiście, gdyby nie yy, ogromna praca i serce, jakie Nua włożyła yy, w pilnowanie i zarządzanie klanem, no to pewnie by to nie miało też racji bytu. No gdyby nie Nua, yy, Glorgol, yy, pomoc Henry'ego, tak, yy, to by to się nie, yy, pewnie nie zadziało. No Henry'emu akurat się niedługo kończą jego wakacje, to też przyszedł do nas, żeby nam pomóc, przyszedł na wakacje, żeby sobie odpocząć, za co też jestem bardzo, bardzo wdzięczny, że przyszedł. I mówię, w tym momencie się nie martwimy, że nie mamy silnych graczy. Wiadomo, są oni zawsze potrzebni.
Ale mm, no nie martwimy się z tego powodu, bo po prostu jak da się obniżyć blaszaka, to mm, będzie też wszystkim łatwiej. No a później jak dojdziemy do momentu, w którym każdy już w klanie będzie miał G osiem, to też będzie zupełnie inaczej to wszystko, moi drodzy, wyglądało. Także to tak wstępnie w zasadzie w tym krótkim odcinku tyle. Jak widzicie, słyszycie zresztą po moim głosie, wracam naprawdę z nową energią, z nową motywacją, ale na pierwszym miejscu tej motywacji jest moje działanie, moja zmiana życia, moje odbicie się od dna. Jak dzięki temu będę mógł wykorzystać oczywiście te odcinki, które nagrywam, czy to robić na live'ach, to z miłą chęcią będę to robił, ale tak jak mówię, pewne stawianie granic, tej bariery, której nie przekroczę, po to, żeby nie czuć frustracji, żeby móc, móc sobie działać. Także biorę się ostro za daily live'y. No tak jak już wspominałem, może trochę będzie utrudniony z tego powodu kontakt prywatny, no bo ym, muszę się skupić na ostrym, intensywnym działaniu, ale cały czas gdzieś tam na live jest chętnie, yy, jeżeli będzie z Total Battle Live, to przecież z miłą chęcią wam na pytania odpowiem. Zresztą zawsze możecie pisać komentarze i wtedy mogę nagrać specjalny odcinek. Mi to sprawia, moi drodzy, radość, że mogę nagrać. I to jest to, co już dawno powinienem zrobić, zamiast odpisywać wiadomości, każdemu doradzać, to po prostu nagrać odcinek i na nim wszystko pokazać, wytłumaczyć, dlaczego robię tak, a nie inaczej. Także to tyle. Po tygodniowej przerwie nowa energia, nowa moc, nowa motywacja. Następny odcinek. Jeszcze zobaczymy, z czego będzie. Nie spodziewajcie się, że, że na pewno dzień w dzień z Total Battle odcinki będą się pojawiały, bo na pewno na siłę nie chciałbym takowych odcinków wrzucać, ale jak będziemy tutaj jakieś, no powiedzmy, że znaczące rewolucje robili, czy będzie coś istotnego, co warto będzie pokazać, czego dawno nie było, bo też nie chcę monotonii wrzucać non-stop tego samego, to na pewno, moi drodzy, taki odcinek się pojawi. A tutaj mamy, jak widzicie, nowy teren Akademii, który, który, którym udało się forty ulepszyć, udało się ulepszyć te wszystkie budynki klanowe, znaczy nie wszystkie, bo tych to tam już nie ulepszałem, zresztą są poza terenem, bo niestety mało osób jest jeszcze w klanie tutaj w Akademii aktywnych, które by klikały pomoc i ten teren cały czas tak się raz powiększa, raz maleje, no, no niestety. Natomiast to w tej chwili nie jest jakby istotne, bo na głównych, głównym klanie się skupiamy, żeby tu były aktywne osoby, a tą akademię będziemy po prostu sobie trzymali, tam alty się wciśnie i niech ta akademia po prostu sobie będzie. Jak już naprawdę by przyszedł moment i konieczność, żeby, żeby te no żebyśmy się wszyscy musieli przenieść. No bo może być taka sytuacja, moi drodzy, jakby nie można tego wykluczyć, mimo tego, że jest opcja zmniejszenia poziomu blaszaka, ale tego nie wiemy, czy taka konieczność nie zajdzie, aby za jakiś czas się przenieść do akademii. Na razie jest szansa, że ym, było mówiono o tygodniu, ale skoro pojawił się ten, się ten turniej, no to jest spora szansa, moi drodzy, że nie będzie takiej potrzeby. No to tyle, moi drodzy. Dziękuję wam jeszcze raz wszystkim za wsparcie słowne, za wsparcie w postaci chęci pomocy, moi drodzy. Gdzieś tam ktoś pytał, czy może, skoro jestem w trudnej sytuacji, nie chciałbym tego konta słynnego, które było do levelowania, odsprzedać. Moi drodzy, mógłbym taką rzecz też zrobić, ją na licytację nawet wystawić i to może być fajną opcją pod, pod tak zwany cel charytatywny, no bo de facto pomóc moim najbliższym jest takowym celem. Natomiast jeżeli już miałbym to zrobić, to to konto musiałoby mieć pełne G osiem. W tej chwili jest jeszcze G siedem, dziwnie bym się z tym czuł. Może kiedyś główne konto pójdzie na taki cel szczytny, to konto, na którym jesteśmy teraz, ale to też w momencie, kiedy zrobię G dziewięć. Myślałem o tym, kiedyś mi to przeszło przez myśl, czemu by nie, bo troszkę tych kont tutaj mam, chociaż głównego konta na pewno byłoby mi szkoda. Z drugiej strony konta do levelowania też, bo do niego mam ten sentyment, który jest związany z tą serią, bo główne konto miałem zawsze. Tak, miałem w różnych klanach jeszcze zanim tutaj zaczęliśmy tworzyć klan, a to konto praktycznie do levelowania można powiedzieć, że powstało na waszych oczach, na odcinkach. O, tutaj maszerują gdzieś, co to, gdzie to maszerują, co to tutaj się dzieje, moi drodzy. No nie mam niestety jak, ale możemy chociaż pokibicować. Nie ma szans, żebym też poszedł, bo niestety brak mi, brak mi całej armii. Muszę wyszkolić na nowo. Na szczęście jeszcze troszeczkę srebra mam, więc z tym problemu nie będzie. No, powiem wam szczerze, no musiałem gdzieś tam w Ragnaroku parę razy uderzyć. Musiałem trochę punktów wykorzystać z poprzedniego Ragnaroku po to, aby, aby ten cel, że tak powiem, zrealizować. Teraz kto zgarnął? Chyba ktoś od nas. No moi drodzy, ja muszę wejść na drugie konto. Ale lecą, ale lecą gałgany. No proszę, brawo. Jestem dumny w ogóle, a propos, moi drodzy, epików, chciałbym tu jasno powiedzieć, że jestem dumny i gratuluję serdecznie tym wszystkim z mojego klanu, którzy jeszcze niedawno byli maluszkami. Ci wszyscy, którzy tam, no chyba wchodzili, chyba wszyscy, którzy ubili, już chyba weszli na G siedem, ale też niektórzy chyba mieli jeszcze G sześć i faktycznie te, te epiki im się udało ubić. Dlatego też oczywiście nagroda w postaci smoczych oczu, monet, przepraszam, poszła. Słuchajcie, Ja tu sobie przejrzę, czy ktoś ubił epika, patrząc po skrzyniach. Nie widzę, nie widzę. Na razie skrypty widzę, że bardzo ładnie ekipa robi. Cieszy mnie to, dlatego też to, co mówiłem, nie będziemy zwiększać wymogów klanowych, jeśli chodzi o ilość skrzyń, bo to też nie ma sensu. Kmicic ubił, moi drodzy, jednego epika. Brawo, Kmicic. I to chyba teraz był Kmicic, bo to najnowsze. Czyli jeden epik jest ubity, albo wcześniej otworzyłem skrzynię. No i widzicie, no i w tym koncie, które przenosiłem yy, do głównego klanu, słuchajcie, już mam prawie milion złota, a jeszcze sobie bohatera zmieniłem. Także no, dobry, aktywny klan daje złoto, daje wszystko i to jest fajne. A tutaj, no jeżeli jestem w małym klanie, nawet dużym kontem, słuchajcie, nie wiem ile musiałbym mieć złota, żebym mógł tutaj bić blaszaka sam, żebym mógł wszystko, bo mógłbym wszystkie blaszaki jeszcze pokonywać sam. Teoretycznie i byłoby to możliwe, ale praktycznie no musiałbym mieć chyba ze sto milionów złota i, i wiecie, tylko na wskrzeszanie, no nie wiem jeszcze jak ze srebrem, no srebro powiedzmy, że jeszcze można wysłać, nie? Także lekko z tym by po prostu, moi drodzy, nie było. No dobra, no to kończę dzisiejszy odcinek. Fajnie, moi drodzy, że jesteście. Pozdrowienia dla całej fajnej naszej ekipy Dream Team, która naprawdę dała mi mm, ogromne wsparcie, za co wam serdecznie dziękuję. Czasem takie też zmiany nam pokazują, że jesteśmy silniejsi. Trudne momenty pokazują nam, kto jest życzliwy, kto ma w sobie empatię, zrozumienie. I to też widać po wiadomościach, które, które dostałem. No i takimi ludźmi jak najbardziej się chce otaczać. Czekajcie na następny odcinek, na pewno za parę dni. I już mój taki urlop się kończy, moi drodzy, te wakacje tygodniowe. Chociaż ciężko to nazwać wakacjami, bo w głównym klanie coś tam pisałem, ale no powiedzmy, że wrócimy już tak na sto procent z odcinkami, łącząc je z live'ami czy z in-, inną serią, kiedy ja się przeniosę z powrotem obydwoma kontami do głównego klanu. No póki co jestem sobie w tej akademii, można powiedzieć, że odpoczywam. Nie wiem, kiedy opuściłem to. Pewnie tak jak odcinek był wrzucany, to było przed kryptami Olimpu. To trzeba pomyśleć, moi drodzy, jak ktoś z was umie wyliczyć, kiedy opuściłem klan główny, bo czekam, czekam, odliczam te czternaście dni, żeby móc wrócić do głównego klanu. Czekam cierpliwie, aż, aż ten czas minie i będę mógł znów przejść głównym kontem do głównego klanu, a to konto słabe, małe sobie przenieść z powrotem do akademii. Dobra, moi drodzy, trzymajcie się do następnego odcinka. Będę tradycyjnie bardzo wdzięczny za zostawienie komentarza pod filmem, jakieś łapki w górę dla lepszych zasięgów. Bardzo dziękuję, bo to zawsze troszkę zwiększy te zasięgi. Trzymajcie się, cześć!